Cześć, cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. A może by już tak zacząć troszeczkę inaczej? Ho, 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 wesołych świąt! I tak, jak możecie zauważyć, mam czapeczkę świętego Mikołaja i to zwiastuje tylko jedno, że już za niedługo, już za, za chwilę, za ponad tydzień będziemy mieli święta, będzie Wigilia, będzie dużo jedzenia, będzie choinka, będzie, będą rodzinne spotkania, ale pamiętajcie, że tylko plus pięć osób, nic więcej. I co będzie jeszcze? I będą prezenty. Prezenty, czyli to, na co wszyscy, na co wszyscy, a wydaje mi się nawet, że w szczególności gracze czekają najbardziej. Dlatego przychodzę do Was z odcinkiem, w którym chciałbym Wam pokazać kilka przydatnych gadżetów, może nie aż tak przydatnych, ale ciekawych gadżetów, które można by było podarować komuś na święta, kogoś obdarować takim prezentem. Tak wiem, czasu zostało mało, ale uwierzcie mi, że jeśli jeszcze teraz byście zamówili taki prezent, on bez problemu dojdzie do Was na święta. Powstaną dwa filmy, wyjdą jeden po drugim. Dlaczego dwa filmy? A to tylko dlatego, że postanowiłem zrobić jeden odcinek dla posiadaczy, dla graczy PlayStation oraz drugi odcinek dla posiadaczy, dla graczy Xboxa. Dlaczego wybrałem Xboxa, skoro mój kanał skupia się głównie na PlayStation? Tylko i wyłącznie ze względu na to, że y, ostatnimi czasy doszło na mój kanał jako widzowie, na mojego Discorda dużo osób, które właśnie posiadają Xboxa i pytały się mnie: Łysy, który gadżet jest najfajniejszy do Xboxa? Łysy, y, co, co do Xboxa? Jaki gadżet jest fajny, jaki jest niefajny, co polecam, czego nie polecam? Dlatego Łysy postanowił poszperać trochę po internecie i znalazłem kilka naprawdę ciekawych gadżetów, które wam, jako osobom, które by dostały taki prezent, mogłyby się spodobać, albo osobom, które wy byście chcieli obdarować takim prezentem, też by im się to mogło spodobać. Prezenty wybierałem ja i wybierałem je pod takim względem, żeby one mi się spodobały, oraz pytałem kilka osób z mojego otoczenia, czy na przykład taki prezent by był fajny, czy na przykład taki gadżet byłby fajny. Większość mówiła, że tak, że ten by był spoko, ten by był spoko i tak dalej. Pamiętajcie, dwa odcinki, jeden po drugim i co? No nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Lecimy! No i dobra, moi drodzy, jak widzicie, jesteśmy już na Allegro. Yy, gadżety wybierałem głównie, starałem się wybierać, żeby to było głównie właśnie z Allegro, żebyście mieli łatwy dostęp, żebyście mieli yy, pewną przesyłkę, żeby w, jaki, w razie jakichkolwiek problemów moglibyście się starać o zwrot pieniędzy, żeby wam nic nie przepadło. Pamiętajcie, że są strony, które są niezabezpieczone i ciężko z nich cokolwiek później odzyskać, dlatego lecimy po prostu z Allegro. Tak jak mówiłem, pierwsze gadżety będą właśnie z PlayStation, a w następnym odcinku będą właśnie gadżety z Xboxa.
Przejdźmy do tego, co mamy jako pierwsze. Gniotka antystresowa PlayStation na prezent. Zawsze sam chciałem dostać taką gniotkę i tylko i wyłącznie ze względu na to, że człowiek chcąc nie chcąc potrafi i może się zdenerwować podczas grania. Nie wiem dlaczego, ale taką ikonkę, można tak nazwać, nerwusów, yy, przykleja się zawsze fanom FIFA. Nie wiem dlaczego, ja osobiście FIFA nie gram, dlatego yy, ja, ja tego nie wiem, ale taka gniotka antystresowa w kształcie pada to byłby idealny prezent właśnie dla takiego nerwusa, ponieważ można z tą gniotką zrobić właśnie coś takiego. Można to zgnieść, można to starać się urwać, można tym rzucić, co najważniejsze, nie niszcząc kontrolera i nie tracąc pieniędzy na kupno nowego. E, jeśli chodzi o sam opis tego przedmiotu, e, gniotka antystresowa PlayStation, pad jest gumowy i nie działa z konsolą. Także yy, nie starajcie, nie próbujcie się tego podłączyć. Pad inspirowany kontrolerem DualShock trzy. Niestety nigdzie w sieci nie umiałem znaleźć właśnie yy, takiej gniotki yy, w kształcie innego kontrolera, w sensie kontrolera na przykład kontroler, kontrolera z yy, PlayStation cztery. Był tylko z PlayStation trzy, już go dawno widziałem, dlatego no, mamy coś takiego, tak? Pad inspirowany kontrolerem właśnie DualShock trzy, wykonany z dbałością o szczegóły. Yy, zawsze chciałem mieć coś takiego, nigdy czegoś takiego nie kupiłem, ale miałem okazję się taką gniotką pobawić u znajomego i jest to naprawdę miłe w dotyku. Jest to naprawdę miłe w dotyku yy, i no jak guma, tak? Rzucisz tym o ścianę, to się ze ścianą nic nie stanie, żadnych śladów nie zostawia, to się po prostu odbija. Oficjalny produkt wykonany przez jakąś tam firmę, szerokość dziesięć centymetrów, wysokość siedem centymetrów. Jest to oczywiście troszeczkę mniejsze od e, normalnego DualShocka, ale i tak wydaje mi się, że tak, żeby mieć to gdzieś pod ręką, jak się zdenerwujemy, to wydaje mi się, że jest to prezent idealny. Taki pół żartem, pół serio można by powiedzieć. Przechodząc dalej, e, budzik. Budzik, budzik w kształcie PlayStation jeden. Ten przedmiot wybrałem sam, bardzo mi się spodobał. Wiadomo, no tak patrząc na tą cenę, no to jest cena trochę wygórowana, bo dwieście dwadzieścia dziewięć złotych za budzik zegar, no to jest to trochę kosztowne, ale każdy z fanów, każdy z gadziecia, gady, gady, gadzieć, gadzieciarzy, gadzieciarzy? Jakoś tak.
<laughs> Każdy z takich osób, o, wie, że takie rzeczy kosztują, tym bardziej jeśli to są właśnie rzeczy PlayStation, Xboxowe i, i tego typu. Później pod sam koniec zobaczycie jedną w ogóle absurdalną rzecz, którą udało mi się znaleźć. I jest ona właśnie tylko tutaj ze względu na to, że, że to jest absurdalne to, co się tam pojawia. Ale przechodząc do e, samego gadżetu Big Ben budzik Sony PlayStation. Sufitowy efekt oświetlenia z dwoma różnymi logo. E, jak możemy tutaj zobaczyć na zdjęciach, wyświetla nam się właśnie logo, które świeci na sufit. Czy to świeci mocno? Nie wydaje mi się, bo wiadomo, yy, lampka, budzik to mamy gdzieś na wysokości łóżka, a sufit jest dużo wyżej, więc nie liczyłbym na to, żeby to jakoś ekstra mocno świeciło, ale jakieś tam światło na pewno może dawać. Tak to się prezentuje, wygląda to... Nie wiem, co to jest, dobra, nieważne. Yy, tak to wygląda i prezentuje się to całkiem, całkiem fajnie. Całkiem fajnie, czas całkiem przyzwoicie. No nie wiadomo właśnie, jak jest z konstrukcją, jak to jest złożone, ale co my tutaj mamy, co my dostajemy? Oprócz właśnie sufitowego efektu oświetlania, funkcja drzemki, czyli to, co najbardziej leniuchy lubią, zegar dwunasto albo dwudziestoczterogodzinny, funkcja przyciemniania wyświetlacza od zero przecinek trzydzieści do stu procent, czyli tego właśnie wyświetlacza, który nam wskazuje godzinę, podwójny alarm, trzy sygnały dzwonka, funkcja kalendarza, no i wymiary. dziewięć centymetrów na trzy przecinek osiem wysokości i dziesięć i pół centymetra, czyli nie jest to jakoś tak super mały budzik, ale też nie jest jakoś super duży, więc yy, dla takiego fana, dla, tego, dla takiego gadzieciarza, Jezus Maria, mam problem z wymową tego słowa, no nieważne. Dla takich osób to wydaje mi się, że to będzie prezent idealny. Produkt oficjalnie licencjonowany, dlatego też właśnie przez to, że on jest oficjalnie licencjonowany, ten gadżet jest tak drogi. No niestety, ale jak ktoś coś chce... Aha, to dziadostwo, to dziadostwo za, służy do zmiany tego oświetlenia, tego podświetlenia. Teraz tak zauważyłem tutaj na jednym ze zdjęć. No i takie coś właśnie kosztuje dwieście dwadzieścia dziewięć złotych, więc yy, wydaje mi się, że to będzie bardziej jako ciekawostka niż jako faktyczny prezent. Ale idąc dalej, znowu pozostajemy w świecie zegarów. Ten prezent, ten gadżet mi się bardzo spodobał. Naprawdę mi się bardzo spodobał. Fajnie się to prezentuje na ścianie i nie jest to głupi prezent. Nie jest to głupi prezent, bo wiadomo, w każdym domu musi być jakiś zegarek. Jeśli ktoś ma swoje, swoją dziuplę, swoją, swój pokój gracza, to taki zegar fajnie by tam pasował. Naprawdę fajnie jest w ciemnych kolorach, jest w takich stonowanych kolorach, więc mm, idealnie by pasował. Tutaj mamy na górze jeszcze jakieś postacie. Nie starałem się ich odgadnąć, ale jedno mnie zastanawia, co tu robi Mario.
Co tutaj robi Mario? Mario? Widać, że to jest, ewidentnie jest to kontroler yy, DualShock cztery. I co tu robi Mario? Przecież Mario, no tak raczej nie ma nic wspólnego z PlayStation. No ale no, co kto chce, co kto wolał. Nie wiem, kto to robił. <laughs> No ale dobra, yy, zegar wykonany z M D F to idealny podarunek na każdą okazję, wycinany precyzyjnie laserem z czarnego M D F. Czy M D F to jest yy, materiał, z jakiego został wykonany, gdyby ktoś nie wiedział. Tarcza zegarowa grawerowana, wymiary zegara to czterdzieści na trzydzieści pięć, czyli całkiem, całkiem spory taki zegar jest, całkiem naprawdę spory. E, tam wskazówki, mechanizm zegara cichy, e, montaż zegara jest bardzo prosty, to tam nieważne. Wbijamy haczyk i na tym wieszamy zegar, więc to nie jest e, nic, nic skomplikowanego, to jest bardzo łatwe do zrobienia dla każdego. Zegar w rzeczywistości wygląda jeszcze lepiej. I z tym bym się zgodził, z tym bym się zgodził, że zegar na pewno by wyglądał w rzeczywistości jeszcze lepiej. I tak to się właśnie prezentuje. Cena, jaką za niego musimy zapłacić, to jest czterdzieści pięć złotych, czyli to nie jest dużo, ale co też może oznaczać, że to nie jest faktycznie licencjonowany produkt. No ale gdybyśmy mieli kupować wszystko, co jest licencjonowane, to nasze małe rączki z Chin to by yy, za dużo sobie nie podziałały. No ale czterdzieści pięć złotych nie jest dużo, jak za zegar, może już być dla kogoś dużo, ale według mnie jest to cena całkiem, całkiem przyzwoita. Dlatego przechodzimy dalej i kolejną rzeczą mamy także zegarek, ale już taki zegarek typowo na rękę. Jest to taki gadżet, który wrzuciłem tutaj tylko ze względu na to, że może komuś się akurat spodoba. Nie jest to aż tak drogie, aż tak super drogie, ale swoją cenę ma. No dziewięćdziesiąt złotych jest to cena, którą ja na przykład za taki zegareczek bym raczej nie dał. Ale wygląda fajnie, wygląda naprawdę fajnie. Postaram się wam między przebitkami pokazać, jak on wygląda na ręce, bo takie zdjęcia też widziałem. Co my tu mamy? Wysokość sześćdziesiąt milimetrów, szerokość osiemdziesiąt, długość dziewięćdziesiąt, tematyka, motyw gra. No i to mamy tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o tą aukcję. Ale jak tak patrzyłem, to całkiem ciekawie to wygląda na ręce. Nie, nie jest to aż takie brzydkie, nie jest to aż takie straszne. I całkiem fajnie to wygląda. I tutaj na środku, na tej klapce do otwierania nam się po prostu wyświetla godzina. Czy coś można w nim zmieniać? Tego nie wiem, ale wydaje mi się, że jedyną zmianą, jaką można by było wprowadzić, to jest właśnie godzina i nic poza tym. Kolejnym gadżetem, który mi się, ale to bardzo, bardzo podoba, który też bym chciał sobie kupić i pewnie sobie za niedługo kupię, jest lampka PlayStation Icon, tylko że to jest w formie X L. Jak możecie zauważyć, ja tutaj mam swoją lampkę i to jest ta właśnie ta pierwsza wersja, to jest ta mniejsza wersja I ona w taki sposób się prezentuje. A tutaj właśnie mamy lampkę, która się prezentuje w taki sposób. Jest to X L, czyli te mm, wszystkie te, te, te kwadrat, trójkąt, krzyżyk, kółko są dużo większe i są właśnie tak bardziej ściśnięte, tak? I ona świeci dużo mocniej i to jest naprawdę genialne. To jest po prostu genialny gadżet, który każda osoba, która się tym interesuje, powinna mieć coś takiego w swoim domu, czy to właśnie mniejszą wersję, czy to właśnie większą wersję. Jedynym minusem tych lampek to tak jak możecie zobaczyć, na przykład tutaj na tym kwadracie widać ledy, które oświetlają to wszystko, że to nie jest jeden ciąg, że to nie jest jeden pasek, tylko widać te ledy, które się odbijają i w niektórych momentach faktycznie one się odbijają i jest to zauważalne. Jak tak na nie, nawet teraz patrzę na tą moją lampkę, to po prostu widzę, w których miejscach jest lampeczka wsadzona, ale no nie przeszkadza to aż tak bardzo, już nie bądźmy tacy, wiecie, źle nastawieni. Taka lampka kosztuje sto dwadzieścia osiem złotych. Czy jest do niej coś tutaj napisane? No nie ma. Wymiary lampki trzydzieści na dwadzieścia osiem, czyli to już jest całkiem, całkiem sporo. Posiada trzy tryby, czyli tak jak Wam przed chwileczką pokazałem, ciągły, powolnie zapalanie się poszczególnych ikon i miganie. Jeśli chodzi o samo zasilanie, to wkładamy do niej trzy razy bate-, trzy baterie A A A lub po prostu podpinamy sobie przez kabel U S B. I tak naprawdę to jest wszystko, jeśli chciałbym Wam powiedzieć, co bym chciał Wam powiedzieć na temat tej, e, tych lampek. E, tak jak mówię, tutaj sto dwadzieścia osiem złotych za tą mniejszą wersję, za tą wersję e, trzeba zapłacić około osiemdziesiąt, jakoś tak. Ja, ja w ta właśnie w takiej cenie kupowałem i jestem mega zadowolony. Nawet jak ona sobie po prostu stoi, to, to jestem z niej mega zadowolony, bo świetnie to wygląda. Przechodząc dalej, tutaj już mamy inny sklep, ale tylko ze względu na to, że nie umiałem nigdzie znaleźć właśnie tej szklanki. Tej szklanki nie umiałem nigdzie znaleźć. Jest to właśnie szklanka w kształcie trofea. Jest to szklanka w kształcie trofea, która jest po prostu genialna. Świetna jest, jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Bardzo mi się to podoba, tylko że nie wiem jakim cudem nagle zaczęło to znikać z każdego miejsca, gdzie ona była dostępna. Miałem kilka stron pootwieranych, gdzie to było dostępne. Nawet na Allegro było tego naprawdę masa. Po czym się okazało, że ty, tych szklanek, tych trofi szklanek już po prostu nie ma. I prezentuje się to tak. Jeśli chodzi o rozmiar, to ma tak: wysokość szesnaście i pół, szerokość około szesnaście, pojemność około trzysta mililitrów, czyli tak naprawdę Na kilka meczy, na kilka takich mocnych meczy, czy tak jak ja teraz dużo gadam, to po prostu to by wystarczyło. Materiał szkło, no to to jest raczej oczywiste. I pięćdziesiąt złotych za taką szklaneczkę. Przyznam wam się szczerze, że na Allegro widziałem je dużo, dużo taniej. I jest to też oficjalne na licencji po prostu PlayStation produkt. Jedyne co mogę powiedzieć, że wygląda to świetnie i na pewno każdy, kto by dostał taki prezent pod choinkę, to by się z takiego czegoś ucieszył, że zasiadając do wieczornego grania, właśnie w zimowe wieczory, gdy jest mnóstwo śniegu, nie chce się nigdzie wychodzić, to taka szklaneczka z idealnie dobranym trunkiem to byłoby naprawdę coś. To jest naprawdę godne polecenia. Przechodząc dalej, kubek, kubek z padem, e, z logiem. Jeśli wchodzicie do mnie na streamy, to nieraz mogliście zobaczyć właśnie taki kubeczek. Prezentuje się on tak, z przodu tak, z tyłu tak. Tutaj mamy rączkę w kształcie właśnie kontrolera i co jak co, dużo ludzi może powiedzieć, że to wygląda na niewygodne, niekomfortowe, to uwierzcie mi, jest to naprawdę wygodne, bardzo wygodnie się takiego, taki kubek trzyma, nawet jak jest pełny, to nie ma tak, że coś nam się wbija między paluchy. Jest to tak fajnie wszystko tutaj zrobione w środku, że wkładacie sobie paluszki i tak jakbyście trzymali normalny kubek za ucho. Jest to naprawdę wygodne, fajne, mm, godne polecenia, bo takie kubeczki też są spoko. E, wiadomo, nie każdego stać na bardzo drogie prezenty, dlatego taki prezencik siedemdziesiąt złotych akurat na Allegro. E, ja swój kubek kupiłem taniej, zaraz wam go pokażę zresztą. E, ceramiczny o pojemności około trzystu mililitrów, wzorowany na DualShock cztery, wykonany bardzo starannie, na oficjalnej licencji. E, uwaga, kubek nie nadaje się do używania w mikrofalach oraz zmywarkach. No, z tą zmywarką to też bym uważał, bo ludzie, dużo ludzi wkłada. E, uważałbym tylko ze względu na to, że, że jest ten kontroler tutaj doczepiony jako ucho i to może być po prostu niewygodne. Ja wam jeszcze tylko spróbuję go pokazać. O, właśnie, mój kubeczek prezentuje się w taki sposób. Tak, tutaj idealnie trzy paluszki wchodzą i nic nikomu nie przeszkadza, nic, nic nie boli, nic nie, nie uwiera. Dlatego naprawdę polecam, polecam, polecam. Tutaj mamy zatem normalny kubeczek, prosty kubek, taki zwyczajny, klasyczny, yy, z nadrukiem. Tylko i wyłącznie z nadrukiem. Wiadomo, takie nadruki to bardzo dużo firm robi. I jak widzicie, mamy tutaj piętnaście złotych, więc tak naprawdę płacimy za, za kubek i za kawałek naklejki. Mm, ale też postanowiłem, że to tutaj wrzucę, ze względu na to, że to było jedno z tańszych e, takich gadżetów, które można by było komuś podarować. No i pojemność trzysta trzydzieści, wysokość dziewięć i pół, średnica osiem. E, no jest to no, zwykły, najzwyklejszy kubek.
Z nadrukiem PlayStation, ale dodałem go tylko ze względu na to, że po prostu był tani. Lecimy dalej. Zestaw śniadaniowy. Kto by nie chciał zjeść śniadania z takiego zestawu, to przecież dzień od razu jest lepszy, od razu nam się wszystko poprawia, humor, yy, mamy więcej chęci, naprawdę fajnie się to prezentuje. Tutaj mamy kubeczek, tutaj mamy miseczkę też z uchem. Yy, fajnie to wygląda, fajnie to wygląda, naprawdę jest to ciekawe, takie właśnie do śniadanka, czy tam do kolacji. Yy, pokaż światu, że jesteś prawdziwym pasjonatem. O właśnie, pasjonatem, tego słowa mi zabrakło. Yy, wszyscy gracze są pasjonatami, tak? Każdy coś chce więcej mieć od tego, na czym gra, że tak to nazwę. Nie wiem, czy mnie zrozumiecie, czy nie. Yy, wymiary miseczki trzynaście, trzynaście, sześć i pół, pojemność kubka trzysta osiemdziesiąt pięć mililitrów, czyli ten kubek jest może niekoniecznie większy, ale ma większą pojemność, czyli może być szerszy, ale troszeczkę niższy. Więcej niż tu o całe prawie pięćdziesiąt mililitrów, także jest spoko. Miseczka też jest w miarę duża, bo trzynaście na trzynaście to jest, to jest naprawdę duża miska, tak? Idealny prezent dla fana PlayStation na oficjalnej licencji Sony. O, tak to się prezentuje. Tutaj od boku mamy, wiadomo, tutaj wszędzie przyciski, tu przyciski, tutaj logo i osiemdziesiąt dziewięć złotych. Co wydaje mi się, że za takie coś, no wiadomo, jeden powie, że dużo, drugi powie, że mało, ale nie jest najgorzej. Jeśli prezent, no to wiadomo, za prezent trzeba zawsze trochę zapłacić, e, trzeba trochę wyrzeczeń i wydaje mi się, że taki prezencik byłby także, także spoko. E, i to jest ten prezent, to jest jeden z prezentów, który jak zobaczyłem, to stwierdziłem, on się musi tu znaleźć, on się musi tu znaleźć, bo tu jest naprawdę, y, wszystko, ale to jest bardziej taki prezent dla młodszych, młodszych fanów, e, młodszych pasjonatów, e, ponieważ mamy taki zestaw, mamy zestaw, Letyshops uciekaj, mamy taki zestaw i w tym zestawie znajduje się, e, taki zeszyt, notes, do tego mamy długopis, skarpetki, cztery podkładki, to są bodajże, mm, tutaj są też bodajże metalowe podkładki i bryloczek, który się obraca w środku. E, skarpetki, skarpetki chyba są też losowo, wiadomo, w zależności od rozmiarów. Tak się prezentują podkładki, które wyglądają naprawdę, naprawdę fajnie, fajnie, fajnie to wygląda i tak wiecie, jakby mm, przyszedł do was jakiś znajomy, czy tam wiecie, jakaś imprezka, czy coś, to wywalacie takie podkładeczki i mówicie, patrzcie, co ja mam. Czy to nie wygląda genialnie?
I to, to właśnie o to w tym chodzi, żeby to wyglądało fajnie, żeby to wyglądało zajebiście i tak to właśnie wygląda. Tutaj mam jeszcze bryloczek, też ciekawy, też fajnie to wygląda. Ja bym osobiście taki brylok, jakbym dostał, to bym sobie na pewno przypiął do kluczy, bo naprawdę ciekawie to wygląda. Do tego długopisik, no to wiadomo, długopis jak długopis, to tam nie ma się co rozwodzić, ale z tego zestawu to najbardziej właśnie skarpetki. Podobają mi się takie skarpetki, nie mówię, że nie, chodziłbym. Podkładeczki, które na pewno by gdzieś tutaj znalazły swoje miejsce, chociaż gdybym miał je nawet przykleić tutaj na ścianę za mną, to bym je przykleił i to by też wyglądało genialnie. Brylok, tak jak mówiłem wcześniej, do, do kluczy bym sobie przypiął i też by to wyglądało fajnie. Za taki zestawik to dziewięć złotych, ale mamy tutaj tak naprawdę, aha, to, to, to tyle. Yy, właśnie, notes, notatnik A pięć, długopis, skarpetki oraz brelok spinner. Dokładnie. Tak to się prezentuje. Całkiem to jest naprawdę e, świetny gadżet, godny naprawdę polecenia. I ostatnim właśnie gadżetem to jest ten gadżet, który ja uważam za mm, absurdalny. To są, słuchajcie uważnie, szklane bombki na choinkę. Szklane bombki na choinkę w cenie dziewięćdziesięciu pięciu złotych. Tak wyglądają szklane bombki. No co za, co za człowiek wymyślił taką rzecz? Powiedzcie mi, co za człowiek wymyślił taką rzecz, żeby szklane bombki, cztery szklane bombki robić za dziewięćdziesiąt pięć złotych. dziewięćdziesiąt pięć złotych za szklane bombki. Jak to się prezentuje na choince? Sprawdźmy to. Nie możemy tego sprawdzić. Niestety, szkoda, szkoda. W zestawie znajdują się cztery choinkowe bombki nawiązujące do PlayStation. Średnica jednej bombki około siedmiu centymetrów, czyli takie nie za duże, nie za małe. Materiał szkło i producent. Zauważyłem, że ten producent jest praktycznie na wszystkich gadżetach od PlayStation, które są na oficjalnej licencji, więc e, no musi być jakiś, jakiś dobry. Nie mogę wam pokazać, kurczę, tego gadżetu na choince. No ale no to jest absurd, to jest absurd. dziewięćdziesiąt pięć złotych za cztery bombki tylko i wyłącznie ze względu na to, że one mają w sobie logo, że mają kontroler i są na oficjalnej licencji. Jest to dla mnie lekka, lekka przesada i, i głupota. No głupota, no nie polecam wam takich rzeczy. Co ja bym mógł wam z tego polecić tak, tak naprawdę, naprawdę, to na pewno jest ten lampka PlayStation Iconic. Icons. Jest to naprawdę świetny gadżet. Sprawdziłby się jako prezent w stu procentach, bo każdy fan, każdy pasjonat, każdy gracz korzystałby z czegoś takiego, chociaż nawet żeby tego nie włączać, ale żeby to sobie stało, nie wiem, koło telewizora, czy tak jak ja mam tutaj obok siebie półeczkę i to sobie stoi na półeczce i to po prostu świetnie, świetnie wygląda. Drugą rzeczą na pewno jest szklanka w kształcie trofea. Jest to naprawdę też świetny prezent. Ja bym z takiego prezentu na pewno korzystał cały, cały czas. Kolejną rzeczą zestaw śniadaniowy, który jest genialny, zajebiście to wygląda, fajnie i tak jak mówiłem, śniadanie przy takim czymś, no to by było coś, coś świetnego. Kolejną rzeczą to na pewno taki zestaw, na pewno taki zestaw, który by wyglądał no po prostu wspaniale, tak? Cztery podkładki, skarpetki, yy, długopis, brelok i zeszycik, notes A pięć. No genialny zestaw za całkiem przyzwoite pieniądze, jeśli chodzi właśnie o cały zestaw, który jest też na licencji i który tak, tak fajnie wygląda. I to by było tak naprawdę wszystko. To by było tak naprawdę wszystko w tym odcinku. Pamiętajcie, że już zaraz pojawi się odcinek z gadżetów, właśnie też na święta, yy, dla Xboxów, dla ludzi grających na Xboxach, który, którzy się tym interesują, ale wy konsolowcy, wy P S-owcy, PlayStationiarze, nie uciekajcie, yy, sprawdźcie tam ten też materiał, może akurat wam się coś spodoba, yy, albo po prostu wejdźcie i obejrzcie ten odcinek i zróbcie to dla mnie. Yy, pamiętajcie też, że jeśli ten materiał wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję na kanale, napiszcie ciekawy komentarz w stylu, który z gadżetów wam się najbardziej podoba. I to by było na tyle. Jeśli jesteście ten, wszystkie linki do tych gadżetów będziecie mieli w opisie, także polecam zerknąć. A już wam dziękuję za oglądanie, nie przedłużam, uciekam nagrywać kolejny materiał. Dziękuję bardzo, trzymajcie się cieplutko, hej!